Dzień dobry, serdecznie witam na podsumowaniu miesiąca listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Miesiąc był na tyle słaby, że warto mu poświęcić nie więcej niż dwie minuty, więc zaczynamy. Podsumowanie miesiąca. Widzimy, że listopad jest bardzo, bardzo niziutkim miesiącem. Tylko styczeń był gorszy od niego w tym roku. Temperatura w listopadzie już jest wyraźnie niższa. siedem i pół stopnia, paneli osiem stopni, tylko pół stopnia więcej. To widać, jak mało energii słonecznej nagrzewało te panele. Nasłonecznienie czterdzieści trzy kilowatogodziny na metr kwadratowy. To jest poziom mm, poniżej lutego, bardzo, bardzo mały poziom. Produkcja trzysta czterdzieści osiem kilowatogodzin z dachu. To jest no, minimum w wcześniejszych dwóch latach niestety produkcja była dużo wyższa. Od początku roku dziewięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt trzy kilowatogodziny wyprodukowałem, co stanowi dziewięćdziesiąt sześć procent ubiegłorocznego rekordu produkcji rocznej. K W H do K W P trzydzieści siedem. Jeżeli chodzi o gruntową instalację moją sto osiemdziesiąt pięć kilowatogodzin, dużo mniej niż minimum sprzed dwóch lat. Również produkcja na poziomie trzech procent produkcji całorocznej. Od początku roku sześć tysięcy trzysta trzydzieści trzy kilowatogodziny, co stanowi dziewięćdziesiąt dwa procent ubiegłorocznego rekordu i K W H do K W P trzydzieści jeden. Od początku roku K W H do K W P na moim dachu tysiąc czterdzieści jeden, a na instalacji gruntowej tysiąc pięćdziesiąt sześć. Porównanie listopadów z dwa tysiące siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty rok. Temperatura powietrza, tutaj widzimy na wykresie, jest o dwa stopnie było cieplej niż w wcześniejszych latach. Kołderka z chmur zrobiła robotę, dzięki temu było, było cieplej. Temperatura paneli również, y, była wyższa o te dwa stopnie, ale to brało się z temperatury otoczenia. Nasłonecznienie widzimy, że ma poziom dwa tysiące siedemnastego roku. Porównanie średnich miesięcznych produkcji. Widać, że listopad jest poniżej średniej. I wykres pokazujący produkcję, y, całoroczną. dwa tysiące siedemnasty rok tutaj już mocno odbiega od aktualnych lat. I dwa tysiące osiemnasty rok to jest kolor czerwony. Widać, że wyszedł na prowadzenie, jest powyżej dziesięciu tysięcy kilowatogodzin.
Kolor niebieski, czyli dwa tysiące dziewiętnasty rok, jeszcze nie przebił tej granicy. Mam nadzieję, że uda się to w grudniu. Zużycie gazu. W listopadzie zużyłem osiemdziesiąt cztery metry sześcienne gazu, czyli dość duży skok w stosunku do wcześniejszych miesięcy. Kosztowało mnie to sto sześćdziesiąt osiem złotych i od początku roku na ogrzewanie, na, na gaz, który używam do ogrzewania domu, zużyłem tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. W drugim półroczu ogrzewanie gaz kosztowało mnie trzysta siedemdziesiąt osiem złotych. Pobrałem z sieci energetycznej siedemset dwadzieścia pięć kilowatogodzin. W drugim półroczu jest to już dwa tysiące dwieście cztery kilowatogodziny. Oddałem do sieci energetycznej sto dziewięćdziesiąt jeden kilowatogodzin i w drugim półroczu jest to już trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt pięć kilowatogodzin. Różnica między energią wysłaną do sieci a pobraną to jest minus pięćset trzydzieści cztery kilowatogodziny. Na tym wykresie pokazuję bilans miesięczny między energią przekazaną do sieci energetycznej a pobraną. Jak widzimy, od miesiąca kwietnia do października był on dodatni. W listopadzie jest już bardzo, bardzo mocno na minusie, czyli więcej energii wziąłem z sieci energetycznej niż do niej przekazałem. Po odjęciu dwudziestu procent z energii, którą przekazałem do sieci energetycznej, zostało mi sześćset siedemdziesiąt dwa kilowatogodziny, które mogę wykorzystać jeszcze za darmo z sieci energetycznej, za które zapłaciłbym prawie czterysta złotych. Bezpośrednio z paneli zużyłem sto pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin, czyli czterdzieści pięć procent produkowanej energii zostało bez, od razu bezpośrednio skonsumowane. Jest to bardzo wysoki wynik procentowy, ale bierze się z bardzo niskiej produkcji miesięcznej. To na przykład widać na tym wykresie. Tutaj mam pobór prądu, który w, mój, moje mieszkanie w danym momencie ma, a tu jest produkcja. Produkcja jest po prostu całkowicie, całkowicie jest konsumowana przez, przez mój pobór prądu. Tutaj bardzo ładnie widać, bardzo niska produkcja mieści się całkowicie w poborze prądu, także sto procent konsumpcji własnej miałem dwudziestego szóstego listopada. dwudziestego siódmego listopada miałem już nadwyżkę, którą mogłem wyeksportować do sieci energetycznej. I od początku roku zaoszczędziłem pięć tysięcy osiemset jedenaście złotych, czyli tyle musiałbym zapłacić za prąd, który sam sobie wyprodukowałem i mam go za darmo. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na podsumowanie grudnia za miesiąc. Mam nadzieję, że grudzień będzie rekordowym grudniem. Do usłyszenia.